Witam Cię w pierwszym dniu wyzwania Audyt Wartości. Dzisiaj zaproponuję Ci, żebyś zastanowiła się nad tym, co kieruje Twoimi wyborami. Ale zanim to, znajdź spokojne miejsce, usiądź lub połóż się wygodnie i zamknij oczy, jeśli tylko chcesz. Weź 3 spokojne wdechy i wydechy. Nie po to, by się uspokoić, ale po to, by poczuć, że jesteś tutaj. Wdech, czuję stopy na ziemi, wydech, pozwalam sobie być tutaj. Wdech, zauważam, że oddycham, wydech, nie muszę się spieszyć. Połóż jedną dłoń na brzuchu, drugą na klatce piersiowej. Poczuj, jak ciało się porusza. To wystarczy. A teraz otwórz oczy i weź kartkę i długopis. Przypomnij sobie 3 sytuacje z ostatniego tygodnia, w których musiałeś coś wybrać. Nie chodzi o wielkie decyzje, chodzi o te najmniejsze. Czy odpisałam od razu, czy przeczekałam i odpisałam później na tę wiadomość? Czy zjadłem coś szybko, byle jak, czy dałem sobie chwilę? Czy uśmiechnęłam się mimo zmęczenia, czy zamknęłam się w sobie? Zapisz te 3 sytuacje i nie muszą być to te, które wymieniłam, tylko jakiekolwiek inne, które przychodzą ci teraz do głowy. Zatrzymaj się przy każdej z nich. Możesz mnie teraz zatrzymać i się nad tym dłużej zastanowić. I kiedy już wypiszesz te 3 mikrowybory, mikrosytuacje, zastanów się, co naprawdę wpłynęło na mój wybór. Strach, przyzwyczajenie, troska, potrzeba akceptacji, zmęczenie, intencja, jeszcze coś innego. Gdyby ten wybór był odzwierciedleniem jakiejś wartości, co by to było? Autonomia, komfort, lojalność, bezpieczeństwo, spokój. I jeszcze jedno pytanie. Czy to była wartość, którą chcę pielęgnować, czy taka, której ulegam? Ważne, żebyś nie oceniał, nie oceniała tego. Nie poprawiaj. Po prostu to zauważ. Dzisiaj, zanim powiesz tak lub nie, zrób 3-sekundowe zatrzymanie. Zapytaj siebie, czy to zgodne z tym, kim chcę być. I możesz to zrobić przy małej decyzji, takiej jak odebranie telefonu, odpowiedź na wiadomość, sięgnięcie po coś do jedzenia, zgodzenie się na spotkanie. To nie musi być idealne, wystarczy, że jest bardziej świadome.
I to już. Koniec dzisiejszego zadania i refleksji. Zamknij oczy na chwilę, połóż rękę na sercu. Weź jeszcze jeden spokojny wdech, taki, który nie chce niczego zmieniać, tylko być z tobą. Dziś uczę się patrzeć na swoje wybory z ciekawością, nie z oceną. Jestem w drodze. Do jutra.